Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.
Wspomagając się delikatnie telefonem, mamy dzisiaj sobotę, dwudziesty pierwszy dzień czerwca. Słońce wstało o godzinie czwartej czternaście, a zajdzie o godzinie dwudziestej pierwszej. To wychodzi na to, że dzień będzie trwał całe szesnaście godzin i czterdzieści sześć minut. Niestety jest dość chłodno i padało, co pewnie po części widać po mnie. To tak zwany pierwszy dzień lata. Mam nadzieję, że całe lato tak wyglądać nie będzie, a temperatury będą przynajmniej trzy razy większe, tak żebyśmy mogli wszyscy wypoczywać. Cytat na dzisiaj to nie popełnia błędu ten, tylko kto nic nie robi. To my w tym momencie, mimo że padało, będziemy robili materiał z dzisiejszej imprezy, która na bulwarach Łomży. Mam wrażenie, że troszeczkę dziwnie się wszyscy na mnie patrzą, łącznie z panami wędkarzami. Tomek też jakoś dziwnie wygląda. Co, nie pasuje mi? <laughs> Za moment będziemy pytać się, co tak naprawdę znaczy tradycja puszczania wianków, bo mówiąc szczerze, ja chyba za bardzo nie jestem w temacie. Ja mam takie pytanie. E, mam wianek, tylko chciałbym go później puścić narwią, tylko chciałem się zapytać, czy wiecie, co znaczy tradycja puszczania wianków?
Aniu?
Nie wiem. Nie wiem.
To panny puszczały wianki. Prawda? To o to chodzi? Nie, nie, niestety.
Panna!
Nie.
A po co się te wianki puszczało?
Mm. Co? Żeby jakiegoś kandydata <laughs> lepszego sobie znaleźć?
Który pierwszy dopłynie gdzieś tam, y, przez jakiś, gdzieś tam do, jakiś mo- do jakiegoś mostu chyba, to ta pierwsza panna wyjdzie za mąż? Czy to nie o to chodziło?
Nie wiem, dlatego pytam.
No ale pan pewnie pyta nie, nie pierwszą dzisiaj osobę, prawda? Tak? <laughs> I naprawdę nie wiemy, źle się przygotowałyśmy do tego.
Szuka się ukochanego.
To ja już się chyba nie zaliczam, co?
Dlaczego? Masz ukochaną?
To kobiety chyba puszczają, czy mężczyźni?
Puszczają wianki, a, a ktoś, kawaler łapie. I jakby to oznaczało, że ta osoba, której wianek został złapany, w tym roku wyjdzie za mąż, tak?
A jest jeszcze tradycja puszczania na wodzie.
No, czy, no to, to właśnie na wodzie to ma być. Ja to tak rozumiem, że rzuca się na wodę. Do, jeśli kawaler jakiś złapie ten wianek, to czyli ta panna, której wianek złapał, wyjdzie w tym roku za mąż.
Kolega wie, bo on nam tłumaczył.
Ja się nie znam.
Ale kolega wie, tłumaczył nam.
Nie, absolutnie nie znam. Nie, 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 nie znam całej, wiesz, jakby historii.
Się to dziwi.
Ale to mniej więcej tylko.
E, Generalnie chodzi o to, że e, no, dziewice kiedyś, kiedyś e, w tych naszych takich czasach, e, jak one się nazywały przed chrześcijanizmem? E, Pogańskich, o, w pogańskich czasach e, był, był taka, była taka tradycja, że w noc świętego Jana e, dziewice puszczały wianki. E, po to, by, nie wiem, no szybko wyjść za mąż, żeby następny rok był dla nich owocny właśnie w te miłosne mm, doznania.
No nie wiem. Wydaje mi się, że chce się szybko znaleźć męża albo dowiedzieć się, kiedy się wyjdzie za mąż.
Okej, a jak ci się podoba mój wianek? Już trochę, już trochę przeszedł.
Podoba mi się bardzo. Bardzo ładny.
Myślisz, że mężczyźni też mogą rzucać wianki?
Myślę, że nie, raczej trzeba zostawić to kobietom.
Średnio wiemy.
Tak, ale nic w ogóle wam do głowy nie przychodzi?
Nie wiem, myślę, że to jest y, związane może z nadejściem lata?
Nie.
Tak nic ci do głowy nie przychodzi?
Nie.
A wam? Dobra, Iza, to już przynajmniej wiem, jak masz na imię.
Dobrze.
Nie, nie, nie chcę.
Zobacz, mam ładny wianek, a nie wiem, co z nim zrobić.
Nie, naprawdę nie chcę nic mówić.
No jak... No ja, ja już jestem po. Co znaczy tradycja rzucania wianków na wodę?
Że jak się już puści, to już potem się puściło i tego.
Okazuje się, że nie jestem ani kobietą, ani dziewicą, która powinna taki wianek puścić, ale skoro już mam wianek i miałem go na głowie, to niech tradycji stanie się zadość. Dlatego też puszczam jeszcze przed zachodem słońca i w samotności. Umówiłem się z operatorem, z Tomkiem, że złapię go na drugim końcu brzegu. Mam nadzieję, że panowie rybacy mi wybaczą i że rybek nie wypłoszę. Ale niech tradycji stanie się zadość. A już żonę mam.
Hej, z góry, z góry, konisku bury, przedzieraj nuzyckami. Do mej dziewczyny, do mej jedynej, z modrymi ocentami. Siwy koń zadzał, nowy dwór zadzał, dziewczyna usłyszała. Bo jadzie, jadzie mój kochanecek, którego wyglądała. Hej, z góry, z góry, z góry, hej, z góry, z góry, z góry. Hej, z góry, z góry, z góry, hej, z góry, z góry, z góry. Ło, jadzie, jadzie w ślubnej paradzie, przy zielonej dąbrozie. Rozpuścił cugle, rozpuścił złote, konika wziął na głowie.
Pierwszy dzień lata przywitał nas niestety, ale troszeczkę deszczem, ale teraz trochę słońca, bynajmniej w głośnikach pojawiło się dzięki zespołowi Bateriada z Łomży, które jak widać rozgrzewa publiczność, która przyszła dzisiaj na festyn Świętego Jana w Łomży.
Góry, hej, z góry, z góry, z góry.
Hej, z góry, z góry, z góry, hej, z góry, z góry, z góry. Hej, z góry, z góry, z góry, hej, z góry, z góry, z góry. Hej, z góry, z góry, z góry, hej, z góry, z góry, z góry.
Nigdy nie byłem dobry z plastycznych rzeczy, ale pani Janina powiedziała, że w przeciągu sześćdziesięciu sekund jest w stanie mi powiedzieć, jak zrobić wianki. Ale może najpierw zapytam się, co oznaczają poszczególne kwiaty w wianku, bo pani mówiła, że coś jednak one oznaczają.
Właśnie ta noc świętojańska ma taką magiczną moc, magiczne znaczenie i z tego tytułu od dawien ludzie wierzą, że wszystkie rośliny mają jakieś znaczenie. I y, wierzenia od, najdalsz, od najdalszych ludzi y, mówią o tym, że wierzba, brzoza to daje moc, y, trwałość, niezmienność. Y, mięta daje ukojenie nerwów, paproć również. Poza tym y, kwiaty rumianku dają zdrowie. Y, y, poza tym maki, y, kwiaty czerwone dają miłość i każdy dobiera, a na przykład żółte kwiaty to nie muszą dawać zdrady, ale często zazdrość.
Pani Janino, czy w przeciągu sześćdziesięciu sekund nauczy pani mnie zrobienia wianku?
Tak,
Okej, dobra, to ja się rozbieram i w takim razie zobaczymy, co mi się z tego uda wszystkiego wypleść. Może nie do końca w sześćdziesiąt sekund, ale okazuje się, że wianek można zrobić. Ja mówiłem i ostrzegałem, że ja wcale talentu plastycznego nie mam i mój wianek w porównaniu do pani Janiny nie jest tak piękny, ale przecież liczą się chęci, prawda? Pani Janino, jeszcze takie jedno pytanie. Co oznacza tradycja puszczania wianków?
y, że nie, topi się dawne troski, że to, co było złego w tamtym roku, jeżeli rzuci się wianek, wszystko z tym razem znika, a y, same dobre rzeczy i nowe powstają, a te nowe to mają być lepsze.
Kupalnocka, mała nocka, sobótka się paliła. Tańcowali przy niej chłopcy, hej, aż do białego dnia. Żywy ogień mrok rozświetlał, czysty płomień, boski żar. A ten, kto przez niego skoczy, czystą duszę będzie miał. Kupalnocka, mała nocka, sobótka się paliła. Poszła panna nad brzeg wody, wieniec ziela skleiła. Święta wodo, ja cię proszę, niejże mój wianeczek dal, który złowi go młodzieniec, temu serce swoje dam. Kupalnocka, mała nocka, sobótka się paliła. Pełna magii noc nastała, tańczy ogień i woda. Zabaw wiele, bo wesele i magiczna święta noc. Złe uroki nie działają, ziele ma największą moc.
Festyn na Jana na sam koniec rozgrzewa pokaz z ogniem, który mam nadzieję, że sprawi, iż lato będzie tak samo gorące jak płomień, który w tym momencie wędruje nad głową samego artysty, jak również jego fantastycznej asystentki. Do zobaczenia następnym razem.
Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.